Wiecie, kochani, co tak siedzę i tak właśnie patrzę, patrzę, patrzę na te swoje włosy. Jakie one już długie. No, nawet rok czasu nie mają, jak ja miałam tak, tyle podrosły. No, tyle miałam. Takie miałam w tamtym roku, jak ścinałam w marcu na taką długość, a tyle już mi urosły. Urosły. Jestem naprawdę zadowolona. To, ale myślę, że trzeba będzie znowu podciąć, bo strasznie mi wypadają te włosy tutaj w Holandii. Zaczęłam brać witaminę D3 wraz z K2, MK7 w dużych ilościach, bo bardzo mało miałam, a z tego też włosy wypadają. B-kompleks muszę wziąć i wcierki muszę zrobić. Ale żeby wcierki zrobić na porost włosów, na to, żeby nie wypadały i podrosły mi nowe, które wypadły, to włosy muszą być krótkie. Wtedy się lepiej tak wciera. Nie plączą się. I chyba tak zrobię. Tym bardziej, że mi włosy szybko rosną. Nie mam z tym problemu. Ale przy tych wcierkach jeszcze pobudzają się te cebulki. To tak zrobię. Umówię się i zetnę. Zetnę, by móc zrobić wcierki. A mam taką fajną wcierkę do włosów. Pokażę Wam, poczekajcie. Widzicie, kochani? Taką wcierka. Kupiłam ją w sklepie wysyłkowej, internetowej. Jest to olej z korzenia łopianu z ziołami do pielęgnacji włosów, twarzy oraz całego ciała. Do włosów jeszcze nie spróbowałam, bo gdyby na te swoje włosy, które teraz są w takiej długości, to to by poszło prawie całe. A że jak zetnę je i będę wcierać, to tak nie. A ją w tej Wysyłkowym sklepie Zdrowa Medycyna. Stosowałam to na twarz, pod oczy, daje efekt. Naprawdę daje efekt. I na brwi, bo przy okazji brwi mi też tego kurację. Muszę iść do kosmetyczki. Ojej. Ile mam tego? Daję. A na całe ciało nie próbowałam. Na twarz tak. Fajnie tak nawilża ją, natłuszcza. Bo jak ja pracuję w chłodni, przy kwiatach, robię bukiety ręczne i pracuję przy chłodni, w zimnym magazynie, w zimnym miejscu, to ta twarz robi się sucha, strasznie sucha, bo nie wiem, co bym kremowała, jak nie jestem w pracy, to to ładnie. Tutaj muszę też tak właśnie tak się łuszczy ta skóra ze suchości. I też na to mam krzem. Krzem Tłolistrosfery. To jest ze sklepu Tuszyńskiego, profesora, który się właśnie produktem krzemowym zajmuje. Im smaruję. Daje efekt, już prawie mi się kończy. Natłuszcza ładnie i daje efekt. Naprawdę efekt, że ta skóra się nie łuszczy, że w ogóle. No i chyba widzę, że trochę na zmarszczki też pomaga. Jak to, tak i to. Trochę się zmniejszyły. Tu miałam takie, się zmniejszyło. I tu w ogóle. No i ta skóra też jest jeszcze inna, taka już bardziej nawilżona, ale muszę jeszcze zrobić. Dużo czasu pracy nad sobą. Ale zwłaszcza najpierw to te włosy. Takie już długie włosy. No patrzcie. Nie wiedziałam. Już mi tak podrosły, bo je mam często spinane w kok, bo do pracy mi się najlepiej, jak mam włosy związane, nie rozpuszczone. Czy w domu jak gotuję obiad, to też wiążę. Natomiast jak nie jestem w pracy, tak jak teraz, to ja mam włosy rozpuszczone. Odpoczywają od gumki, regenerują się. A ja na to jestem bardzo wrażliwa, na te włosy. No. A wy? Jestem ciekawa, co wy robicie? Jakie maseczki, jakie wcierki stosujecie na włosy, na porost włosów, na wzmocnienie? Ja to i jestem zadowolona. Szampon też z krzemu mam. Te włosy naprawdę. Ale najlepsze, co ja robię jeszcze, jak umyję włosy, Nie używam odżywki. Używam ten krzemowy szampon. Poczekajcie, pokażę Wam, co za szampon. To jest ten szampon. To jest szampon przeciwłojotokowy i przeciwłupieżowy. Krzemowy, z krzemu. Jest to kosmetyk krzemowy, który opracował profesor dr Tuszyński. Jestem z niego bardzo zadowolona, z tego szamponu. Daje efekt, tą skórę. Fajnie tak regeneruje też głowy. Właśnie tym szamponem myję. Jak umyję, spłukam go, robię płukankę z octu jabłkowego. Tak, moi drodzy, z octu jabłkowego. Biorę 5 szklanek. Na jedną szklankę wlewam 2 łyżki octu jabłkowego. Biorę 5 szklanek, mieszam to, przestygnie, taka na pół ciepła, zimna, taka letnia. Po umyciu tych włosów spłukuję, wcieram. Kochani, włosy to ja mogę czesać ręką, palcami, nie plączą się, nie puszą się, a tak fajnie się układają. No oczywiście jak zrobię tą płukankę z octu jabłkowego, wetrze, odczekam 5 minut, spłukuję wodą. Żeby pozbywać się tego zapachu octu. Ale efekt jest taki, że ja mogę przejechać włosami ręką i nie plączą mi się, nie puszą mi się. Fajne dotyku, są takie mięciutkie, bo ten ocet reguluje nasze pH głowy, skóry. To właśnie się dowiedziałam. I zastosowałam, stwierdziłam, że naprawdę fajne. I robię do tej pory. A to jest najważniejsze, że włosy się nie plączą pod czapką, nie robią się takie, no, uklapnięte, jak się czapkę nosi. Naprawdę jestem zadowolona. Właśnie z tych trzech kosmetyków jestem zadowolona. Dlatego tak myślę, żeby te włosy ściąć, by móc w pełni skorzystać z tej odżywki, z tej wcierki.
A Wy co sądzicie? Jakie macie wcierki? Jakie macie maseczki na włosy, odżywki? Podzielcie się tym swoim ze mną w komentarzach. A na dzisiaj chciałabym Was wszystkich serdecznie pozdrowić, życzyć miłego dnia, no i zachęcić Was do subskrypcji, do wciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco, do lajków i do wypowiedzenia się w komentarzach. I do zobaczenia do następnego razu. Pa! Kocham cię, kochanie ty moje.